Hej, witajcie w tym jakże cieplutkim dniu. W sumie, jeśli to wrzucę w tym tygodniu, no to jeszcze może się ta prognoza moja sprawdzi. Tak czy inaczej, na razie jest bardzo ciepło, więc sorry, jeśli będziecie słyszeć jakieś dźwięki, bo mam nie do końca zamknięte okno, coś takiego. Także mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać, ale postaram się zagłuszać wszelkie dźwięki. Także lecimy z kolejnym odcinkiem kariery FC Köln. Teraz przed nami trzy spotkania bodajże. Tak jest, trzy spotkania. Najpierw TSV München, Monachium, jak kto woli. Energie Cottbus to kojarzę i tego to kompletnie nie kojarzę. Sobie zobaczę. Karlsruher. Okej, SC, dobra. Nie miałem pojęcia, co to za klub. Na razie jesteśmy na miejscu ósmym. Jedna porażka i dwa zwycięstwa. No dobra. Na razie nie możemy sobie pozwolić na żadne wpadki. Dlatego ustawiam najmocniejszy skład. Chyba już ustawiałem go w poprzednim odcinku. Tylko nie wiem, czy tego Finę bym wypróbował. Bo kurczę, się okienko skończyło, ja go nie zdołałem wypożyczyć. To jest najgorsze. Spróbuję go jeszcze w styczniu, no ale dobra. Na razie będzie. I tyle. Okej, formacji nie zmieniam. Na razie, chociaż jeśli będzie mi się nią źle grało, no to się ją zmieni najwyżej. Dobra, my sobie zagramy może w tych, a wy w takich ciemnych. A ja was zapraszam na pierwszy skrót w tym odcinku. Pierwsze spotkanie w tym odcinku to starcie z TSV Monachium, w którym gra jeden z Polaków, Grzegorz Wojtkowiak. Nie wiem, czy jest na boisku, tak czy inaczej musimy pokonać jego zespół, jeśli chcemy się liczyć w walce o awans do Bundesligi. Nie możemy sobie pozwolić na dużo wpadek. Po prostu musimy wygrywać dalsze spotkania. Do Bigalkę. Bigalkę do Helmesa. Helmes świetnie się zastawił. Helmes pudłuje. No ale oczywiście niezawodny jak zawsze Bigalkę pakuje piłkę do bramki z główki oczywiście. No i udaje nam się wyjść na prowadzenie bardzo szybko. I to na pewno pomoże w końcowym wyniku. Matuszczyk, Matuszczyk. Helmes! No nie, no i znowu ten ich bramkarz fantastycznie broni. Myślałem, że uda mi się zmieścić mu piłkę pod pachą. Jeszcze Rize. Wimmer ma szansę, nic z tego.
No to może teraz Bigalkę ma szansę. Bigalkę! Fantastycznie! Jak już strzelamy, to oczywiście Bigalkę musi mieć w tym swój udział. A w tym przypadku miał największy. Ładna asysta Hermesa. Tu zmienił obrońcę i ładny finesyjny strzał po długim rogu. No i 2-0. Ale to jeszcze w sumie nie koniec akcji. I znowu taka sama akcja. Ale udaje nam się to wyjaśnić. Jak podaje Peszko. Peszko do Matuszczyka. Matuszczyk. Peszko. Wow, wow, wow. To była akcja Polaków. I to bardzo ładna. Jak on to tu bronił? A, ciekawy sposób to robił. Dobra. Kobylański to wrzuci. I Wimmer. Nie będzie strzału. Jeszcze Chichi nie ma. Jeszcze Wimmer. Ale obok słupka. Wrzutka w pole karne. Strzał, Hyrn broni. Dobitka. Nie ma. No i mamy koniec tego spotkania. Obie bramki padły w pierwszej połowie tego spotkania. Oczywiście Bigalkę tradycyjnie i to jeszcze dwa razy. No naprawdę bramkostrzelny chłopak. Zdecydowanie dominacja nasza na boisku. No i co więcej, no bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Więc na razie pozostanę w tej formacji, już na razie nic nie zmieniam. Nie wiem, już Bigalkę ma goli, ale tak z 5, 4, no to chyba ma. Marok przyjął, fajnie. No nie wiem, czy pamiętacie, ale w poprzednim odcinku bodajże albo poza wizją to patrzyłem jego kontrakt, czy jest jeszcze ważny. O, Bigalkę ma 4 gole, właśnie. Zawodnicy tylko oczywiście musi być tu Biga. Okej, Helmes jest, Marok jest, Wimmer jest. Miała Bigalkę, fajnie. Można i tak. No to teraz idziemy kolejne spotkanie. Mamy długie odstępy, więc raczej mogę grać ciągle tym samym składem. A może bym jedynie zmienił... Nie, Peszko sobie dobrze radzi. Jestem z niego zadowolony. Tutaj też Halfar tak średnio. Matuszczyk ostro czyści. Gerhard to jest taki bardziej... Jak dla mnie bardziej defensywny.
Ok, zagramy sobie Ujachem tutaj. Fine wejdzie za Helmesa, on sobie odpocznie i Bruno za, tylko tutaj za kogo? To jest starszy Marok, dobra, to za Maroka. I myślę, że tak będzie sprawiedliwie. Jeszcze mamy tego młodego, kompletnie już zapominam trochę. No to za Lemana sobie wejdziesz. Czy coś jeszcze? Dobra, spróbujemy zagrać Kobleńskim na SP, takim bardziej SPO, ja bym to nazwał, no ale dobra, niech będzie. Także to tyle ze zmian. Następny mecz mamy za 3. O, spokojnie. Dużo czasu. Także lecimy. FC Energy Cottbus. Coś takiego. Przypuszczam. Tak jest, Cottbus, nie mylę się. Podobno mają stroje do naszych. No to my sobie zagramy może. Dobra, w białych, a w czerwonych. A my jedziemy. Drugi mecz, tym razem na wyjeździe. Podejmujemy zespół Energy Cottbus na Ivy Lane. Okej. Ostatnio wygraliśmy 2-0. Mam nadzieję, że w tym meczu również wywieziemy 3 punkty. Podłączył się Rize. Rize. Wrzutka w pole karne. Matuszczyk. Ależ to fantastycznie chciał zrobić. Ładne by było to zgranie, gdyby doszło. No niestety. Nie udało się, ale jeszcze jest znowu Rize, wrzutka. No i znowu nic z tego. I to skutkuje. Peszko, strzał z daleka, rykoszet i mamy rzut rożny, którego wykona Kobrański. Także wrzutka, Bruno i bardzo proszę. Martin, asysta, Bruno, brameczka. Obu wprowadziłem zmiany, bardzo fajnie. Będzie strzał, ale prosto w bramkarza, więc to raczej nie mogło zagrozić bramce. Spróbujemy tą piłkę. Nie mamy szansy na kontratak. Matuszczyk bierze w nim udział. Matuszczyk. Czy będzie strzał z daleka? Będzie! I jest to fenomenalny strzał. Prosto przy słupeczku, w dolny róg bramki. No i prowadzimy. Szczerze zaskoczył mnie z tym strzałem, ale fenomenalnie, bardzo precyzyjnie.
No, jakoś się przedarł, wrzutka w pole karne, wolej! Aha, już miałem mówić, że świetna obrona, ale jednak będzie rzut karny. Po zagraniu ręką na to wygląda. No to trzeba się spiąć, to bronić. Kurde. Środek to się nie spodziewałem, no naprawdę. Jędrisek strzela nam bramkę, no i łapią kontakt nasi przeciwnicy. No więc trzeba się zmobilizować. O, teraz Rize w akcji ofensywnej strzał, no niestety obroniony przez bramkarza. No koniec tego spotkania, trochę się pośpieszyłem i już jedno przewinąłem. Naprawdę niewiele się działo w tej drugiej połowie, to już była masakra, jakaś tragedia. Nudy masakryczne. Zresztą statystyki to potwierdzają. Mało strzałów, naprawdę mało. I zawodnikiem meczu. Okay. No dobra. Lecimy dalej. Arminia Bielefeld wygrała. Bielefeld, nie wiem, może coś takiego. Wiele występów. Orzesz się wszyscy. Dziękujemy. Ja też dziękuję. Thomas Kessler. No problemo, Hector, no problemo. Teraz czas na odpoczynek. O, masz ci los. Kto ma kontuzję? Matthias Lehmann. Fajnie. Znaczy nie fajnie. Znaczy ja nie jest w moim podstawowym składzie, ale jednak taki doświadczony zawodnik zawsze się przydaje. No cóż, jakoś sobie musimy poradzić bez niego. Tak czy inaczej pochwalmy zawodników za ostatnie spotkania. Zawodnicy powołani Breczko, Marok i Helmes. O, do Niemiec Helmes powołany. To ciekawe. Oj, moment, moment. Jeszcze chwila. Ja tu jeszcze muszę ogarnąć skład. To tak. Myślę, że Marok może wrócić. A tak w ogóle skoro mam... Nie wiem, jak tu grać zbytnio. Naprawdę nie wiem, jak tu grać. Może trochę formację jednak zmienię. Na taką.
Chodzi mi o taką formację, w której... O, może coś takiego? Może coś takiego by wypaliło. Matuszczyk tutaj. Nie mamy prawego obrońcy. Mamy Breczko, ale to taki zbyt doświadczony zawodnik. Dobra, to tutaj Riza będzie grał. Tutaj Hector, tak jak było. Wimmer i Maroch, ewentualnie Bruno. Gerhard Matuszczyk, prawa pomoc to jest... Sam nie wiem w sumie. Galpar to jest lewa, a Bigalke to jest prawa. A Kobylański będzie na SPO. Myślę, że tomu w zupełności będzie odpowiadać. Wrócimy do Helmesa. Jeszcze Józefinę. I myślę, że to będzie na tyle ze zmian. Peszko tym razem na ławce sobie usiądzie. Oj, nie to, nie to. Ja nie wiem, czy ten mecz symulować, czy grać, tak naprawdę. Bo jak go zagram, to odcinek nie jest może długi. Mają 5 meczy 4 punkty, mamy 5 meczy 12 punktów. Nie wiem, naprawdę nie wiem, nie wiem. Dobrze, no spróbujmy, spróbujmy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Gramy u siebie, mamy atut boiska, no liczę na moich zawodników. Helmes, brawo. I dlatego właśnie jesteś powołany do kadry Niemiec. No Helmes, no i o to chodzi. No i mamy naszego napastnika w dobrej formie. Cici, Peszko weszli. Helmes hat-triczek, no. Wyśmienicie. I czy to będzie na tyle? Tak jest, 3-0, 3 bramki Helmesa. No, świetna forma. Cóż rzec. Co tu jeszcze? No, jakaś kontuzja? Helmes, no nie mogę. A, fajnie, na kadrze. <laughs> Świetnie. A to pech. Nie no, jeszcze kurde będą się ze mnie nabijać.
A już go chciałem tu wystawiać, no cóż. Chyba że już wyzdrowiał, chociaż wątpię. Nie, jeszcze nie, jeszcze potrzebuję trochę przerwy. Aro też sobie odpocznie. Bruno za niego wejdzie. Za Hermesa, Ujak. Dobra, niech będzie. Tu Matuszczyk z Gepartem. Wszystko raczej jest ok. A i Finę jeszcze tutaj sobie za niego wejdzie. No dobra, to chyba będzie na tyle, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku. Jeszcze tylko chciałem zobaczyć raport. Czy tutaj ktoś się rozwinął? Aktualnie raczej nie widzę nikogo, żeby ktoś tu się rozwijał. Mański już ma 3 asysty. W tym meczu chyba, kurde, podawał co chwilę. Ale to dobrze. Jak plus 2 już. Fine jest chyba... A nie, on jest... Okej, on jest do wypożyczenia. Myślałem, że jest wypożyczony. Opeszko to jest wypożyczony. On już raczej do nas nie wróci, tak przypuszczam. Co tu jeszcze? Lehmann to ma kontuzję. Almes 5 meczy, 5 goli, 3 asysty. Świetny wynik. Chociaż już mu wszystko się, no, rypie. Przybyłko jak na razie widzę nie za dobra forma. Klanger. Okej. Niewiele się dowiedziałem, bo nie było tych niebieskich tych, ale to jest chyba tuż po zakończeniu miesiąca. No dobra. A to by było na tyle. W kolejnym odcinku 3 spotkania. Konkretnie FC Ingolstadt. Następnie VfR Aalen, ten klub akurat znam. I Puchar Deutscher Pokal, kolejna runda z SC Paderborn. Borussia Dortmund z Mainz, nie Mainz. Co ja gadam. No dobrze, no skoro tak to wygląda, a następne, myślę, odcinki to będą już raczej całe miesiące, tak przypuszczam, żeby było więcej meczy, będą dłuższe. A tak w ogóle to zajmujemy pierwszą pozycję w tabeli, ex aequo chyba z Monachium, no ale o to chodzi. Także jest coraz lepiej. Lakić na razie królem strzelców.
A Bigalkę 4 gole. No i go goni. Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie, za trochę poświęcenia czasu na obejrzenie tego odcinka. Jeśli się Wam spodobało, to oczywiście zlajkujcie ten film, bo to naprawdę fajne wyrażenie opinii, że mi się podobało. No i oczywiście, jak zwykle zachęcam do komentarzy, których nie ma. Naprawdę nie ma, nie wiem, czy Wam się nie chce pisać może. Naprawdę nie wiem, napiszcie coś. Fajny film albo beznadziejny, bo coś tam, coś tam, nie? Z uzasadnieniem, bo taka łapka w dół to tak naprawdę jest, no nic nie wiem, nie wiem, co źle zrobiłem. Dobra, koniec tego pitolenia bez sensu. W sumie z sensem może trochę. Lecę. Także dzięki, hej!